Mm.
Ramalo?
No, Cardozo, a co za niespodzianka. Wie pan, no więc właśnie, wiem, że Olga przygotowuje te muffinki dla pana. I tak sobie pomyślałem, że może mógłbym spróbować, zanim pan je...
Pan próbuje jedzenie specjalnie dla mnie?
No.
A ja tak źle pana traktowałem. Przecież powiedziałem panu, że, że nie, nie, nie ufam Oldze w kuchni.
Mm.
A, a pan próbuje jedzenie, które ona dla mnie przygotowuje?
Dokładnie tak.
Matko.
A,
Dziękuję, Ramalo.
to nic takiego, proszę oddać rękę.
Dziękuję. Źle pana oceniłem. Jest pan niesamowitym przyjacielem i, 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 i jestem pewny, że dlatego właśnie tak dobrze zrobiła nam nasza wczorajsza rozmowa.
A, tak, tak, rozmowa, tak.
Ramalo, musi mi pan pomóc, bo jestem w kropce. To jakiś koszmar.
Słucham pana, w czym mogę pomóc? Pan mówi.
Z Olgą.
Z Olgą?
Tak, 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 tak. Nie wiem, jak ją traktować. Czuję, że między nami coś się zmieniło i nie mogę jej już ufać.
No, jak poszło z Larą?
Z Larą?
No tak, nie wróciłeś wczoraj na tor?
Nie.
Jak to nie? Dzwoniłem do ciebie, nie odbierałeś, więc poszedłem do ciebie do domu i twoja mama powiedziała mi, że poszedłeś jeździć.
Dobra, wszystko jedno, czy poszedłem, czy nie.
Jeśli chodzisz tam, żeby zobaczyć Larę, możesz mi powiedzieć, jesteśmy przyjaciółmi. <laughs>
Co jest? Co ci zrobił?
Nic.
Nie, no powiedz.
Myśli, że nie poszłam na imprezę, bo miałam randkę z tobą. No ale to nie tylko o to chodzi.
Więc o co chodzi?
Nie wiem, spójrz na mnie. Nie podoba mi się ten strój, nie czuję się w tym dobrze.
Co ty mówisz? Wyglądasz pięknie.
Nie, nie mów tak.
Ale to prawda.
Ale to... Ale to nie jestem ja, rozumiesz?
Dokąd teraz idziesz?
Mam zajęcia z Beto.
Chodź, odprowadzę cię.
Nie, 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 poczekaj, Olgo, nie chciałem tego powiedzieć, nie.
Ale pan to powiedział! Powiedział! Już mi pan przestał ufać!
Olgo, Olgo, bardzo proszę nie płakać. Jesteśmy na drodze, nie chcemy skandalu.
Niech się pan nie wtrąca! Niech się pan do mnie nie zbliża! Teraz panu powiem, co myślę. Zaufanie! To takie malutkie zwierzątko z kolorowego szkła. Jeśli się stłucze, nie można go naprawić. Proszę sobie na przykład wyobrazić takiego słonika. Słonika, który się tłucze i próbujemy go posklejać. Co nam powstanie? Piesek, wilczyk, foczka czy coś takiego. Ale niezależnie jak bardzo się staramy, nigdy w życiu nie będziemy już mieli słonika. Rozumie pan, co do pana mówię?
Nie.
Mówię panu, że nasz szklany słonik zaufania już się potłukł, a mnie nie interesuje foka!
Ramalo, co robić?
Nie wiem, jeśli chodzi o słonie, to ja się na nich nie znam. Pan za nią idzie.
Olgo, Olgo, chwileczkę, Olgo, poczekaj, poczekaj, mówię, nie odchodź.